Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości.
Niech ci błogosławi Pan.
Niech ci błogosławi Pan.
Niechaj cię strzeże.
Niech rozjaśni
I oblicze swe nad tobą. Niech miłościw ci będzie.
No. Niech ci błogosławi Pan.
Niech ci błogosławi Pan.
Niech odwróci twarz swoją ku tobie. Niech da ci swój pokój. Niech ci błogosławi. Niech ci błogosławi. Niech ci błogosławi
Pan.
Niech ci błogosławi. Niech ci błogosławi. Niech ci błogosławi Pan.
Niech ci błogosławi Pan. Niechaj cię strzeże. Niech rozjaśni oblicze swe nad tobą. Niech miłościw ci będzie. Niech ci błogosławi Pan. Niechaj cię strzeże. Niech obróci twarz swoją ku tobie. Niech da ci swój pokój. Uwaga! Niech ci błogosławi Pan.